Witam wszystkich. Dzisiaj usłyszycie ode mnie krótką opowieść o architekcie, do którego drzwi pukają dwie przemoczone, urocze dziewczyny w wieku dwudziestu kilku lat i mówią, że się zgubiły. Mężczyzna nie mógł nawet pomyśleć, jak pomoc tym pozornie niewinnym istotom wpłynie na niego. Czekamy na wasze polubienia i komentarze dotyczące filmu. Zaczynamy. Akcja filmu rozpoczyna się w domu architekta Iwana Webera i jego żony Karen. Pokój wypełniony jest niesamowitymi dziełami sztuki, obrazami i rzeźbami. Podczas pocałunku z mężem Karen sugeruje mu, aby nieco obciął włosy, aby być bardziej atrakcyjnym. Nagle do pokoju wbiegają Jack i Lisa, którzy życzą Ewanowi szczęśliwego dnia ojca. Mężczyzna dziękuje dzieciom i otwiera prezent. Po powrocie do sypialni po zabawie z dziećmi, Ewan proponuje żonie kontynuowanie tego, co zaczęli, ale kobieta odmawia, mówiąc, że ma wiele do zrobienia z wystawą, a dzieci już nie śpią. Przy śniadaniu Lisa pyta, dlaczego nie mogą zabrać ze sobą psa na plażę. Karen wyjaśnia, że pies musi zostać z Iwanem, aby nie nudził się podczas weekendu. Louis wchodzi do kuchni, przynosząc katalogi z pracami Karen. Kobieta informuje pracownika, że jego zadaniem jest opieka nad jej nowym i bardzo delikatnym dziełem sztuki, które znajduje się na podwórku. Żegnając się z dziećmi, Iwan mówi, że chętnie poszedłby z nimi na plażę, ale ma bardzo ważną pracę do wykonania. Wieczorem zaczyna mocno padać, ale to tylko tworzy wyjątkową atmosferę dla mężczyzny, który jest przytulny w swoim biurze. Po telefonie od Karen mężczyzna kontynuuje pracę i postanawia się trochę zrelaksować, gdy nagle słyszy dziwny hałas i zdaje sobie sprawę, że to pukanie do drzwi. Kiedy otwiera drzwi, Iwan zauważa dwie ładne i przemoczone dziewczyny, które mówią mu, że szukają Gregoriego. Dziewczyny proszą mężczyznę, aby wpuścił je do domu i pozwolił im skorzystać z komputera, aby znaleźć adres ich przyjaciela. Iwan postanawia zlitować się nad biednymi dziewczynami. Po wpuszczeniu dziewcząt do domu mężczyzna daje im ręczniki, aby się ogrzały, a następnie pozwala im korzystać z tabletu. Jedna z nich podaje swoje imię, Belle, i tłumaczy, że niewiele osób zgodziłoby się wpuścić nieznajomych w tak niebezpiecznym czasie. Druga dziewczyna o imieniu Genesis mówi, że ich taksówkarz pomylił adres i przywiózł ich w niewłaściwe miejsce. Iwan postanawia pomóc i wezwać nową taksówkę, ale samochód przyjedzie dopiero za czterdzieści pięć minut. W międzyczasie Belle szepcze o czymś ze swoją koleżanką, od czasu do czasu zerkając na Iwana. Zebrawszy się na odwagę, dziewczyny proszą mężczyznę, aby nie odmawiał im kolejnej prośby i proszą go o wrzucenie ich ubrań do suszarki na dziesięć minut, aby nie musiały iść na imprezę przemoczone. Mężczyzna zgadza się i udaje się do kuchni, aby uniknąć zawstydzenia swoich gości i zrobić dla nich herbatę. Po załadowaniu przemoczonych ubrań do suszarki, Ewan udaje się do salonu. Tam on widzi Belle tańczącą ze pieskiem, podczas gdy Genesis próbuje podkręcić głośność na mikserze. Ewan wyjawia, że bardzo lubi winyle i kiedyś pracował jako D J.
Nagle dziewczyny zaczynają płynnie przechodzić z mężczyzną do bardziej szczere tematów. Dowiedziawszy się, że Evan ma żonę, która zajmuje się sztuką, Genesis zaczyna chwalić jej pracę, a Belle mówi, że podobnie jak Karen urodziła się w Barcelonie. Evan rozmawia z blondynką po hiszpańsku i mówi, że nie jest w tym zbyt dobry, w przeciwieństwie do swoich dzieci. Mężczyzna mówi im, że Karen ma wystawę w przyszłym tygodniu i pokazuje dziewczynom katalogi. Genesis pyta, czy Evan był z kimś innym w ciągu czternastu lat małżeństwa. Słysząc negatywną odpowiedź, Belle mówi, że to bardzo dziwne, ponieważ zawsze była przygotowana na to, że mężczyzna nie będzie chciał być z jedną dziewczyną przez całe życie. Dziewczyny mówią mu, że pracują jako stewardesy i zaczynają dotykać Evana, ale on siada na innym krześle. Genesis przypomina sobie, że mają w pracy rozgwiazdę, dziewczynę, która nic nie robi w łóżku i po prostu tam leży. Belle śmieje się i mówi, że chce, by mężczyźni przeżywali z nią najlepsze chwile w życiu, więc bycie rozgwiazdą nie jest dla niej. Dziewczyny jednogłośnie stwierdzają, że w nocnych grach nie ma dla nich granic. Zauważając zakłopotanie Evana, dziewczyna nagle mówi, że musi iść do łazienki. Belle wykorzystuje to i prosi mężczyznę, by puścił dla niej muzykę i zaczyna dość uwodzicielsko tańczyć. Dziewczyna wyznaje, że cieszy się ze spotkania z Evanem, czuje się z nim o wiele lepiej niż na imprezie. Belle bierze mężczyznę za rękę i kontynuuje taniec, mówiąc, że ich spotkanie było przeznaczone. Evan odsuwa się, zauważając, że dziewczyna zaczyna być coraz bardziej natarczywa i zauważa, że przyjechała taksówka. Mężczyzna wyjmuje ubrania z suszarki, ale słyszy wesołe głosy w łazience. Po wejściu do środka widzi wyzwolone piękności, które proponują mu pozostanie z nimi i obiecują zachować to w tajemnicy. Iwan ulega i spędza rozkoszną noc z pięknościami. Budząc się rano sam, Iwan nie zdaje sobie sprawy, czy to, co mu się przydarzyło, było tylko snem. Jednak gdy widzi stos wiadomości bez odpowiedzi, zdaje sobie sprawę, że Genesis i jej przyjaciółka naprawdę przyszły do niego w nocy, a to, co się stało, nie było tylko chorą fantazją. Nie mogąc w pełni zdać sobie z tego sprawy, Evan idzie do kuchni i widzi, że jego dziewczyny zrobiły bałagan i cieszą się swoim szaleństwem. Mężczyzna mówi, że miał nadzieję, że już wyszli, ale Genesis oświadcza, że nie może zostawić taty bez śniadania. Iwan zabiera psa ze stołu i patrzy z obrzydzeniem, jak dziewczyny łapczywie i zwierzęco rzucają się na jedzenie. Genesis oświadcza, że nie zamierza wracać do domu i że naprawdę lubią tu mieszkać. Nagle Iwan odbiera telefon od swojej małżonki i wybiega na zewnątrz, by odebrać połączenie. Jednak nawet tutaj piękności wymyślają, jak go odkryć i zaczynają wydawać głośne dźwięki i wołać mężczyznę po imieniu. Po skończonej rozmowie z Karen, Iwan, rozwścieczony żartem, wpada do salonu i niegrzecznie każe dziewczynom się ubrać i wynosić z domu.
Jednak ani Genesis, ani jej przyjaciółka nie boją się groźby i śmiejąc się biegną na górę. Dając im trochę czasu, Iwan udaje się do pokoi i zdaje sobie sprawę, że Belle nigdzie nie ma. Okazuje się, że blondynka ukryła się w jego szafie z koszulami, a gdy on próbuje sięgnąć do środka i ją stamtąd wyciągnąć, Belle zaczyna go nękać i szeptać, że bardzo go kocha. Wściekły Iwan zaciąga dziewczynę do pokoju Genesisa i informuje ją, że mają dokładnie trzy minuty na przebranie się, a potem będzie czekał na nich na dole. Wyznaczony czas jednak mija, a piękności wciąż się nie pojawiają. Mężczyzna postanawia sprawdzić, gdzie się udali i nagle zauważa Genesisa i Belle malujących rzeźbę jego żony. Iwan jest całkowicie przerażony, zwłaszcza gdy słyszy, że zainspirowała ich poprzednia noc. Mężczyzna dzwoni na policję, ale Belle i Genesis tylko się śmieją, mówiąc, że mają coś do powiedzenia glinom. Evan pyta, co mają na myśli i dowiaduje się, że dziewczyny są niepełnoletnie. On próbuje zaoferować im pieniądze, aby raz na zawsze zakończyć tę historię, ale taka oferta tylko denerwuje dziewczyny. Nagle do drzwi puka Vivian, masażystka, którą Karen poprosiła o zajęcie się ramieniem Iwana. Mężczyzna wychodzi przez drzwi i próbuje odprowadzić kobietę, mówiąc, że nie potrzebuje więcej pomocy. Nagle pojawia się Genesis i głaszcze Iwana po ramieniu. Vivian patrzy na mężczyznę osądzająco i mówi, że nie spodziewała się, że zrobi coś takiego. Wściekły Iwan wraca do salonu i widzi Belle desperacko grającą na mikserze, podczas gdy Genesis tańczy na łóżku. Mężczyzna zaczyna gonić dziewczyny po pokoju i brutalnie popycha Genesis na ścianę. Mężczyzna jednak opamiętuje się i postanawia wezwać policję. Podstęp działa, a Genesis odkłada telefon, prosząc o podwiezienie do domu z przyjaciółką. Iwan zgadza się i ma nadzieję, że to koniec tej przerażającej historii. Dziewczyny słodko go żegnają, jednak nie wchodzą do domu, lecz odchodzą w nieznanym kierunku. Tymczasem Iwan wraca do domu i stara się posprzątać, by nie wzbudzić podejrzeń Karen i dzieci. Po zakończeniu sprzątania mężczyzna wraca do pracy, ale słyszy dziwny hałas. Na korytarzu widzi rozbite zdjęcie swojej rodziny, po czym pada nieprzytomny, ogłuszony przez Genesis. Po przebudzeniu mężczyzna zdaje sobie sprawę, że jest związany w swojej sypialni. Nagle pojawia się Belle w szkolnym ubraniu Lisy i zaczyna głaskać mężczyznę, mówiąc mu, że jest jej tatą. Evan odmawia grania w ich gierki, ale nagle dzwoni Karen. Widząc, że Genesis zaraz odbierze, mężczyzna mówi, że jest gotów zrobić wszystko, byleby ona nie odbierała. Następnie dziewczyna proponuje mu zabawę z Belle, tak jak poprzedniej nocy, i nagrywa wszystko na kamerę. W pewnym momencie Evanowi udaje się uwolnić i odpychając od siebie blondynkę, rusza za Genesis. Dziewczyna reaguje w porę i ogłusza mężczyznę. Kiedy Evan się budzi, zdaje sobie sprawę, że został przywiązany do krzesła.
Genesis wraz z Belle przeprowadzają quiz, zadając mężczyźnie różne pytania dotyczące zabawy z dziećmi. Podczas jednego z quizów Louis niespodziewanie dzwoni do drzwi. Dziewczyny zakrywają usta Evana i postanawiają udawać jego siostrzenicę, aby nie wzbudzać podejrzeń. Louis udaje się do rzeźby i znajduje ją porozbijaną. Mężczyzna domyśla się, że dziewczyny miały w tym swój udział i postanawia zadzwonić na policję, aby wyjaśnić sprawę. Louis słyszy dziwny hałas i znajduje związanego Evana. Po uwolnieniu przyjaciela mężczyzna słyszy dziwny hałas i widzi, jak dziewczyny rozbijają rzeźbę. Widok ten wywołuje u Louisa atak astmy, a inhalator trafia w ręce Genesis. Próbując go zabrać, mężczyzna pośliznął się i uderzył głową o podłogę. Iwan błaga Belle, by zlitowała się nad Louisem i wezwała karetkę, ale Genesis odpowiada, że nic nie może mu pomóc. Dziewczyny tworzą rzeźbę Louisa i ustawiają ją tak, by podejrzenia padły na Iwana, który rzekomo dowiedział się o niewierności Karen. Po powrocie do quizu Genesis oskarża mężczyznę o bycie okropnym ojcem. Jeśli on kocha swoje dzieci i żonę, to jak mógł ich zdradzić dla chwili słabości i pożądania? Genesis skazuje Iwana na najsurowszą możliwą karę. Mężczyzna traci panowanie nad sobą i krzyczy, że chciał tylko pomóc dziewczynom, a one dosłownie go wykorzystały, błagając, by je zabrał, więc czym zawinił? Genesis radzi mu jednak, by nie spędzał ostatnich godzin na rzucaniu pustych oskarżeń. Skazany na zagładę, Iwan obserwuje, jak dziewczyny kopią dziurę na podwórku, a następnie niszczą rzeźby Karen. Genesis i Belle dosłownie niszczą mieszkanie mężczyzny, łamiąc wszystko, co mogą. Nagle dziewczyny znajdują broń i ze zdziwieniem odwracają się do Iwana. Genesis prosi Belle, by rozwiązała mężczyznę i celuje w niego pistoletem. Dziewczyna proponuje zabawę w chowanego, a jeśli nie znajdą mężczyzny przed świtem, odchodzą. Evan próbuje wydostać się z domu, ale mu się to nie udaje. Nadchodzi świt i dziewczyny zaciągają związanego mężczyznę do dołu. Pozostawiając na powierzchni tylko jego głowę, Genesis postanawia zdjąć mężczyźnie knebel. Kiedy Evan jest w stanie mówić, przysięga, że zrobi wszystko, by przeżyć. Genesis postanawia go przetestować i sugeruje, aby zadzwonił i wyznał wszystko swojej żonie. Jednak zamiast przyznać się do winy, mężczyzna błaga Karen, by zadzwoniła na policję. Jego podstęp nie działa, ponieważ dziewczyna podejrzewała taki rezultat. Genesis podnosi kamienną rzeźbę nad głowę Evana, ale upuszcza ją obok niego. Dziewczyny mówią mu, że to była tylko gra i jak dotąd żaden mężczyzna ich nie odrzucił, bez względu na to, jak bardzo kocha swoją rodzinę. Przed wyjściem Genesis umieszcza na stronie mężczyzny filmik z zabawy Belle i Evana oraz włącza piosenkę, aby mężczyzna nie nudził się czekając na powrót żony. Po powrocie do domu Karen jest przerażona, a Jack zauważa, że jego tata miał dobrą imprezę. To już koniec filmu. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Polubcie ten film. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych filmach.